No co jest, ludzie, bieguś?
Co tak się
Chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści. Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć. To co, decydujesz się na walkę?
Jakie są zasady?
Używamy głównie pięści, ale na kopa w jaja nikt krzywo nie spojrzy. Jeśli pokonasz Jonasa, a także Kowala i Stacha Rybożera, to możesz zmierzyć się z sierżantem, mistrzem Velen.
Chętnie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty.
W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem.
Możesz jeszcze się poddać.
Przybłęda pokonał Jonasa. Kto wie, może szykuje się nowy mistrz Velen. Jeśli chcesz zostać mistrzem, jedź do Wrońców i pytaj o sierżanta, albo spróbuj sił w Novigradzie. Tam też walczą. Na Skellige podobnie.